Witam serdecznie z tej strony Kryptokraniki. Dzisiaj testujemy kolejny kranik. Jak zdobywamy tutaj kryptowaluty na tym kraniku? A następnie klikamy tutaj, klikamy w to VC i wyklikujemy tutaj właśnie claim, claim. Zbieramy tutaj różne kryptowaluty. Jak widzicie, mamy tutaj różne kryptowaluty, które się zbierają i które się stakują. Jak widzicie, na przykład ta się stakuje, tu się stakuje, tu też. No i jak widzicie, to i coraz więcej mam tych środków, bo mi się samo stakuje. Co mogę powiedzieć? Zapraszam do rejestracji, do subskrybowania mojego kanału i lajkowania. Dziękuję.